Największym wrogiem, z którym Alfred Wielki musiał się zmierzyć, nie była armia wikingów, lecz jego własne ciało. Ludzie północy przybywali na długich łodziach z przemocą i ogniem, ale co jest groźniejsze od czegoś, czego nikt nie widzi? Zdradzieckie ciało, które wywołuje ból, wyczerpanie i zmęczenie, pojawiające się w najmniej oczekiwanym momencie, niczym bezradny królewski doradca, który w sekrecie podkopuje tron od środka. Co byś zrobił, gdyby twoje ciało było nieprzewidywalnym zdrajcą, a przyszłość Anglii zależała od twojej następnej decyzji? Czy wyruszyłbyś na bitwę w ciężkiej zbroi, gdzie każdy krok jest jak chodzenie po linie? Czy ból, który zmusza cię do grymasów w samotności, ale każe uśmiechać się przed ludem, mógłby stać się surowcem do budowania strategii empatii i dziedzictwa, którego nie da się wymazać? To paradoks, historia, którą ludzie pamiętają o królu walczącym z najeźdźcami, to tylko połowa opowieści. Alfred toczył dwie wojny jednocześnie. Jedną na zewnątrz z toporami, ścianami tarcz i traktatami, drugą wewnątrz z kurczami, wyczerpaniem i szeptami. Nie dasz rady podczas narad wojennych. Jednak ten wewnętrzny chaos nie tylko mu zagrażał, cichcem zmieniał sposób, w jaki przewodził. Od samego początku ciało Alfreda było zdradą owiniętą w królewskie szaty. W świecie, który gloryfikował siłę fizyczną jako dowód prawowitości, słabość była publicznym zagrożeniem. Przybył jako najmłodszy blady syn, plotkowano, że chorowity z tajemniczymi bólami i ciągłym brakiem tchu. W szeptanych korytarzach dworu wszyscy widzieli statek, który płynie, ale nikt nie był pewien, jak długo wytrzyma. Jak zdobyć szacunek, gdy świat ocenia cię przez siłę, której nie zawsze możesz pokazać? Zamiast się wycofać, spojrzał w głąb siebie. Wykorzystał czas, gdy ciało zmuszało go do pozostania na uboczu, nie po to, by się poddać, lecz by się uczyć. Skoro nie zawsze mógł machać mieczem, ostrzył umysł, przekuwając ograniczenia w broń. Jednak fizyczna słabość otworzyła inne drzwi, siłę w myśleniu. Alfred otaczał się książkami i uczonymi, polował na teksty, przekładał wiedzę z łaciny na język zwykłych ludzi. Nie uważał tego za ucieczkę. To było celowe przygotowanie. Jak kowal, który widząc zepsuty miecz przestaje ufać starej technice, przerobił ostrze od nowa metodą, inną przekuwając słabość w nową ostrość. Gdy ciało się buntowało, jego umysł pochłaniał wszystko. Rezultatem nie był władca ukrywający się w wieży z kości słoniowej, lecz inny rodzaj przywódcy, wykuty w długiej walce z samym sobą, rozumiejący, że siła to nie tylko miecz, ale zdolność do pisania nowych zasad gry i uczenia innych, jak używać tej mocy. Pierwsze wyzwanie dla tej niezwykłej siły przyszło na krwawych zboczach Ashdown. Alfred cierpiał, nie był to ból łatwy do ukrycia. Zmęczenie, uporczywe skurcze, ciche wątpliwości doradców i brat Ethelred, który zwlekał, tkwiąc w namiocie, bo nie śmiał złamać rytuału.
Mógł czekać, wycofać się, pozwolić, by niepewność ciała sparaliżowała decyzję. Zamiast tego dostrzegł okazję i ruszył, rozkazując atak pod górę na zmęczonych nogach. Wikingowie pewni siebie i okopani wokół ciernistego drzewa nie spodziewali się szaleńczego ciosu od kruchego dowódcy, który rozbił ich ścianę tarcz. Ten cios nie wynikał z głupiej brawury, był skupieniem umysłu połączonym z desperacją. Jeśli ciało nie pozwala na zwłokę, trzeba działać natychmiast. Żołnierze nie widzieli króla na skraju załamania. Widzieli człowieka, który nie pozwala, by ograniczenia go definiowały. Cel w bólu stał się płomieniem, który się rozprzestrzenił. Zwycięstwo pod Ashdown nie tylko otworzyło nowy front przeciwko wrogom. Wysłało prostą, ale potężną wiadomość, on się pojawi nawet walcząc z samym sobą. Potem krucha stabilność runęła. Ethelred zmarł zaledwie kilka miesięcy później, zostawiając Alfreda wciąż zmagającego się z delikatną powłoką ciała, z koroną na głowie i obleganym Wessexem. Tron nie przyszedł z wielką ceremonią. Przyszedł w chaosie z królestwem na krawędzi rozpadu, naciskiem z zewnątrz i wątpliwościami od środka. Musiał utrzymywać pozory porządku, wizerunek niezachwianej władzy, podczas gdy pod spodem szeptało zdradzieckie ciało. Potem nadeszło najbardziej bolesne załamanie, historia opowiadana przez wieki jako zabawna anegdota. Alfred ukrywający się na bagnach Somerset, palący chleb i strofowany przez kobietę. To nie była głupota. To znak wyczerpanego człowieka ściganego bez marginesu na błędy, gdzie każdy najmniejszy szczegół mógł wymknąć się spod kontroli. Ale wygnanie nie zniszczyło go. Uczyniło wszystko jasnym. Ukrywając się w wilgotnych bagnach Atelnej, z wyczerpanym ciałem i osłoną z trzcin, Alfred nie poddał się, przegrupował się. Te ciche miesiące spędził na przyglądaniu się upadkowi, dlaczego wszystko się rozpadło i jak przekuć to w nowy początek. Gdy wszystko się wali, wycofujesz się czy odbudowujesz, on wybrał odbudowę. Bagno nie było grobem dla marzeń. Było cichą kuźnią, gdzie rozpacz zaczęła przekształcać się w strategię. Maj tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego roku stał się punktem zwrotnym nie tylko wojny, ale i tożsamości. Alfred nie wygrał przypadkiem, wyrwał zwycięstwo z chaosu, wciąż będąc dręczonym przez własne ciało. Pod Edington siła, która kiedyś została zepchnięta, odwróciła losy. Guthrum i jego groźna armia wikingów, niegdyś pozornie niepowstrzymana, zostali rozbici. Kontratak nie był nagłym pchnięciem, był wolą zaostrzoną miesiącami spędzonymi w odwrocie, skupieniem tak klarownym, że aż bolesnym. Wikingowie nie tylko przegrali bitwę, zostali zmuszeni do przyjęcia nowej tożsamości.
Alfred postrzegł truma do przyjęcia chrztu, oznaczając poddanie nie tylko mieczem, ale rytuałem, który zmusił pokonanych do wejścia w nowy porządek, tworząc warunkowy pokój. To było zewnętrzne zwycięstwo, najeźdźcy powstrzymani, ziemia tymczasowo zabezpieczona. Ale było coś głębszego, król uważany za kruchego odzyskał kontrolę nad narracją. To zwycięstwo miało dwie strony. Na zewnątrz miecz zatrzymał armię, wewnątrz Alfred potwierdził, że nie jest człowiekiem określonym przez kruche ciało, ale kimś, kto potrafi przekształcić ból w działanie. Rozpaczliwa furia w ramieniu dzierżącym miecz nie była bezładnym wybuchem. To była skierowana energia katalizator, ukazujący różnicę między upadkiem a powstaniem silniejszym. Cóż więc oznacza zwycięstwo, gdy największy wróg wciąż tkwi w tobie? Alfred odpowiedział czynami, nie pozwolił, by wewnętrzna niestabilność stała się wymówką do wycofania. Odzyskał kontrolę nad koroną, która mogła być uznana za chwiejną, i wysłał jasny sygnał: ograniczenia go nie definiują, on je przebudowuje. E, ale nawet gdy bitwa się zakończyła, wojna w jego wnętrzu trwała. Zwycięstwo nie przyniosło spokoju, otworzyło głębsze spojrzenie na fakt, że królestwo nie może opierać się na kruchym ciele. Alfred nie czekał, aż problem sam zniknie. Zaczął budować coś ponad niepewność. Systemy prawa obronność, warstwy ochrony zaprojektowane, by przetrwać, gdy przywódca niespodziewanie upadnie. Alfred nie tylko się podniósł, przeprojektował system operacyjny królestwa, tak jak nauczył się zarządzać swoim słabnącym ciałem. Najeźdźcy nie potrzebowali jednego przełomu, potrzebowali otwartych okien. On je zamykał warstwami, obrona nie była pojedyncza, lecz miała zapas powiązania i ideologię. Stworzył sieć burchów ufortyfikowanych miast rozmieszczonych celowo, by żadna część Wessexu nie pozostała bez ochrony. Każdy burch miał zarządcę, zasoby i powiązania gospodarcze. Obrona nie zależała już od jednego słabego punktu, lecz od wielowarstwowego systemu. Ponadto rozszerzył kontrolę nad morzem. Nie w sposób mityczny, lecz przez zorganizowaną obronę wybrzeża, patrolowe okręty, aktywną obecność, która zamieniła szlaki podejścia w strefę sporną. Inwestycja w siłę morską uczyniła desant celem pod kontrolą. Jeśli twój silnik może nagle się zepsuć, czekasz na awarię, czy przygotowujesz zapasową załogę i wsparcie, Alfred wybrał to drugie. Spisał prawa, księgę sądu, nie po to, by chełpić się władzą, lecz by stworzyć stabilne, sprawiedliwe, przewidywalne reguły. Sprawiedliwość nie była tylko dla silnych. Podkreślał ochronę słabych, czyniąc system mniej kruchym, bo sam znał uczucie wewnętrznej kruchości. Co więcej, przekształcił osobiste ograniczenia w instytucjonalną przewagę. Niesprawność jego ciała nauczyła go, że przetrwanie nie pochodzi z jednego centrum, lecz z wielu warstw wsparcia, z empatii wplecionej w prawo i ze struktur, które nie upadają, gdy jedno ogniwo, nawet król, zachwieje się. Jednak niewidzialna wojna nie ustępowała. Lata mijały, a objawy stawały się coraz bardziej złożone, bóle stawów, fale zmęczenia, przypominające gorączkę, nieprzewidywalne reakcje.
Wewnętrzny bunt, który uczeni później uznaliby za chorobę zapalną taką jak choroba Leśniowskiego Crohna. Ukrywał to za polityczną sceną. Alfred utrzymywał pozory porządku, występując zdecydowanie, używając ceremonii i prawa, by sygnalizować wszystko pod kontrolą, podczas gdy w środku panował chaos. To nie było zaprzeczanie, to było rozdzielanie ból w jednej przegródce, obowiązek w drugiej. Czyniąc to, szkolił Edwarda z cichą pilnością, przekazując mu nie tylko wiedzę, ale sposób utrzymania królestwa, gdy przywódca może niespodziewanie upaść. Jak przekazać koronę, gdy każdy dzień może być ostatnim? Alfred odpowiedział separacją, nie pozwolił, by ból przepisał jego misję. Zachował ostry umysł, celowo przekazał władzę i zbudował dziedzictwo wystarczająco silne, by przetrwać poza kruchym ciałem. W końcu ciało, które było jego więzieniem, zdradziło go całkowicie. Ostatnie tygodnie były chaosem gorączkowych majaczeń i nagłych chwil jasności. Ciało słabło, ale umysł wciąż przecinał mgłę z klarownością człowieka świadomego, że każdy moment może być ostatni. Alfred nie wycofał się. Podpisywał prawa, organizował sukcesję, przekazując wiedzę i władzę Edwardowi. To nie był ostatni akt przegranego, lecz celowy ruch kogoś, kto wiedział, że wkrótce straci kontrolę. Odszedł w Winchesterze w roku osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, zostawiając koronę, która nie opierała się już na silnym ciele, lecz na strukturach, które przebudował, by przetrwały. Jego fizyczna postać stała się niejasna. Kości przenoszono ponownie, chowano, nawet wykopywano w niepokoju. Dziś jego miejsce spoczynku pozostaje nieznane. Ale co istotne, to co zostawił jest jasne. System obrony, sprawiedliwe prawa, idea króla Anglików istniały i działały dalej. Ostatecznie nie uciekł od swojego ciała, ale uciekł od jego ograniczeń. To, co wydawało się jego największą słabością, ciągnęło go w dół, a zarazem uformowało go jako projektanta królestwa zdolnego przetrwać po jego odejściu. Ból, zmęczenie, kruchość nie uczyniły go pokonanym. Uczyniły go kimś, kto rozumiał najgłębsze pęknięcia systemu i budował nowe warstwy ochrony. Jeśli twoja największa słabość mogłaby stać się twoim największym wkładem, jak przepisałbyś swoją historię? To pytanie, które życie Alfreda pozostawia nam, nie po to, by romantyzować ból, ale by dostrzec ukrytą siłę w wytrwałości, cichą mądrość w adaptacji i dziedzictwo płynące z budowania czegoś silniejszego niż narzucone ograniczenia. Skomentuj poniżej, jakie ciche zmagania zmieniły twój sposób patrzenia, subskrybuj, by poznać więcej ukrytych historii odzwierciedlających nasze wewnętrzne walki i podziel się tym z tymi, którzy noszą niewidzialny ból, być może odnajdą nić siły w paradoksie Alfreda.